Dzień dobry moi drodzy, dzień dobry i witam was wszystkich bardzo serdecznie w udawanym gamingu. Ja jestem Awres, to jest Medieval Dynasty. Powracamy do historii naszej Beci, choć na krótko. Na krótko, gdyż ponieważ główna aktualizacja ma mieć miejsce dopiero za jakieś 2 tygodnie. Z tego co tam czytałem jakieś informacje. Czy ty właśnie wyszedłeś z domu? Okej, widzę, że się powodzi. Widzę, że kurczę, ja tutaj buduję stajnie królewskie, a ty sobie w domku mieszkasz. No to pięknie. W każdym razie, tak jak <laughs> mówię, wracamy na krótko, szybki odcineczek, gdyż główna aktualizacja będzie miała miejsce za 2 tygodnie jakoś, ale miała miejsce również aktualizacja taka halloweenowa. I ciekaw jestem niesamowicie bardzo, jakiś powrót łosia, jelenia, czy kaczki, czy gęsi, czy co to tam jest. Jestem ciekaw, czy faktycznie, kurczę, będziemy mieli do tego dostęp. Bo co prawda nagrywam to 1 listopada, czyli teoretycznie jeszcze powinien ten event wewnętrzny obowiązywać. Także sobie to, kurczę, sprawdzimy. Ale zanim to, to jeszcze chciałbym oddać kilka questów, które gdzieś tam na przestrzeni czasu żeśmy zebrali. Tych takich najprostszych. Gdzie ty jesteś? O, siemasz, cześć.
How is life treating you? See you around.
Tak, jestem tu, oddaję ci obornik, tak jest, oddaję ci motyki, tak i oddaję ci te kurcze, te.
How can I help you? Thank you very Oh, it's you again. See you soon.
No. Motyką na słońce i włócznią rybaka. Tak? Tak.
I just don't like conversations about weather, crops, animals, children, politics.
Włóczące się włócznie, dokładnie. Z tego co wiem, to gdzieś jakaś tajemnica jest związana właśnie z tym całym gęsią. I proszę ja ciebie, powinno coś być niedaleko gęsiarni. W Piastowi w każdym razie. Tylko pytanie brzmi, gdzie jest ta gęsiarnia? No jakoś kurczę nie pamiętam, szczerze mówiąc. No nie tu. To wygląda mi na jakąś chatę myśliwego. Tutaj mamy krowy, to też nie to. Tam też nie, proszę ja ciebie. Tu jakieś pola i te inne krzaki, także no nie tutaj. Chyba że to gdzieś w środku jest. Kurczę, bądź mądry, pisz wiersze, teraz gdzie są te rzeczy? Też bardziej te budynki. Tam jest tylko wejście. Ale z takich rzeczy, które w ogóle mają dołożyć, to między innymi system walki inny ma być, mają być bronie, tarcze i inne tego typu rzeczy. Co ty robisz?
Co ty gadasz?
How have you been?
Czy mogłabyś mi coś powiedzieć więcej na temat zielarstwa? Obawiam się, że nie mogę dzielić się od tak tajemnicami. Gdybym to zrobiła, tajne stowarzyszenie zielarzy otrułoby mnie we śnie. Nie wiedziałem, że takie stowarzyszenie istnieje. I nadal nie wiesz, słyszysz? Chyba że chcesz zostać zmieniony w grzyba. <clears throat> Znaczy, żartowałam. Oczywiście, że nic takiego nie istnieje. No jasne, jasne. Ty, kurczę, chciałbym przynależeć do takiego stowarzyszenia.
Goodbye, dear.
O, właśnie, jest, tak. I podobno to w ogóle można założyć na głowę. I proszę bardzo. Jaki śmieszny kaczorek, gęsiorek. <laughs> Świetne. I są jeszcze takie trzy. Są jeszcze takie trzy, z tego co wiem. Jedno powinno być w Ostoi bodajże. Klonicy powinno coś być również. W sumie no w każdym z tych miasteczek coś będzie. Także myślę, że najpierw moglibyśmy się wybrać do Ostoi właśnie. A czy to w ogóle coś daje? Ma jakieś umiejętności? Coś ten? Plus 8% ochrony przed zimnem. Przedmiot specjalny. Bezcenny artefakt do świętowania Nocy Zmarłych. Przygotuj się na Armageddon. No dobra. Brzmi ciekawie. Jestem przygotowany. Co muszę zrobić? Czy mam w ogóle jedzenie? Tarta rybna. Pewnie, że tak. Zjedz. Wyśmienicie.
How is life treating you?
Dzięki. Potrzebuję podwózki. Dawaj do... A, dawaj do Klonicy pewnie. Okidoki. Z tego co kojarzę... Ja to gdzieś w domku poustawiam, żeby fajnie było, ale z tego co kojarzę, to powinno to być... Proszę ja ciebie. Gdzieś w okolicy chaty łowców. Czekaj, chata łowców to nie było gdzieś tu? Nie, tam są drwale. Dobra, to nie, to tam jest. Za każdym razem jak będę skakał, to będę gęgał? <laughs> Świetne. O, jest, dobra, znalazłem. Oddawaj. Fajne. Ciekawe, czy jest jakiś ten... Jakaś fabuła do tego. Wiecie, że a może kurczę i będzie jakiś wielki gąsior, z którym trzeba będzie walczyć, czy coś.
To byłoby całkiem przyjemne. Będzie powrót, oczywiście, jak możecie się domyślić, będzie powrót do Medieval Dynasty.
Oh, it's you again.
W momencie, jak będzie już ta aktualizacja cała. Gdyż no nie odpuściłbym sobie tego. A powiedz mi właśnie, jak już tu jesteśmy, czy te czapki dają to samo? Tak, niestety tak. Myślałem, że dają coś innego jeszcze. Wiecie, że na przykład jedna daje odporność na ciepło, druga na zimno, trzecia na coś innego i tak dalej. To było całkiem przyjemne. To jest... O, tutaj. Znalazłem. Zastanawiałem się, czym jest Woodpike. Ale już wiem. Dobra, to jeszcze jedna miejscówka nam została do sprawdzenia. I dalej pozostaje kwestia tego, czy coś z tym mogę zrobić. W sensie wiecie, czy to ma jakiś tam sens głębszy, większy i tak dalej.
How do you do?
Dawaj do skałek. Tak, dziękuję bardzo. No i oczywiście cały czas jesteśmy na etapie czekaj na dalsze wydarzenia, także no niezbyt wiele nam się to zdało. Jest przy osiołkach jeszcze jedna czapeczka.
There are a few who can appreciate the value of good craft.
Są cztery te czapki z uwagi na multiplayer. Czekaj, gdzie te osiołki były? Tu są kurczaki. Gdzie są te osiołki? Proszę ja ciebie. Przepraszam, gdzie ja znajdę osiołki? O, jest, znalazłem. Znalazłem, stogu siana jest. Widzę z daleka. Dziękuję. Czy to jest lis? Tak, to jest lis. Cześć, osiołku. Dzień dobry. Nikczemny gęgacz. Mhm. Aha. I to tak naprawdę wychodzi na to, że to jest tyle. Że <laughs> po prostu sobie jest. I wsio. I już. Ty, w ogóle, co tu się dzieje? Czemu są jakieś problemiki?
Dziebor dopiero się urodził. Ty jesteś matką, czyli nie możesz pracować. Okej. Czy jest ktoś, kto jest bezrobotny? A nie powinien być? Ty masz roczek, więc to normalne. Ty masz roczek, więc to normalne. Okej, okej, dobra. Ty w ogóle z tego, co ja kojarzę i pamiętam, to Becia jest w ciąży przecież. Przynajmniej powinna być. Co nie? Tak mi się jakoś wydaje. Tak mi się coś kojarzy.
I have a feeling that even I would make a better king.
Czy coś stąd mogę zabrać? Nie. Niestety. Szkoda. Szkoda. Dobra, napij się wody, proszę ja ciebie. That comes from nowhere or my jumps... Aha. Łe. To jest tylko tyle. No ale jako ciekawostkę myślę, że fajnie coś takiego można wrzucić. <laughs> Że coś takiego było. Żeby się nie okazało, że coś nas ominęło. Koniku, gdzie jesteś? Halo. Kaj ty jesteś. Dziękuję. W ogóle jeszcze, tak nie kolidując ze sobą, ale 7 listopada wychodzi pełna wersja Sengoku Dynasty, której przynajmniej z zapowiedzi i z tego, co tam twórcy pisali, bo w ogóle napisali do mnie maila, chwalę się, że będzie wersja 1.0 i tak dalej, co oni zamierzają wprowadzać, to kurczę, zapowiada się, że naprawdę, naprawdę może być ciekawy ten tytuł.
Let's go!
Zasugerowałem nawet zmianę, no świetnie, jeszcze niedźwiedź mnie gonić chciał. Zasugerowałem nawet zmianę troszeczkę tego handlu całego, żeby trochę nad tym popracowali. Bo proszę ja ciebie, nie może tak być, że tak łatwo można cały system, że tak powiem, zepsuć i cały handel można rozwalić przy pomocy słomianego kapelusza, no bo to, kurczę, po co w ogóle tworzyć osadę, w której ludzie będą pracowali, skoro wystarczy wytworzyć kilka słomianych kapeluszy i w gruncie rzeczy już możemy kupić wszystko, nie? No to po co to? Po co w ogóle się trudzić, zatrudniać tych ludzi do robótek i tak dalej, i tak dalej. Kamienna się... Już myślałem, że coś mnie będzie atakowało. Nie wiem, z 7 Days to Die miałem takie <laughs> już flashbacki, że jak coś leci, to od razu będzie chciało mnie bić. Dawaj mi to jedzonko. No, także w każdym razie Wrócimy również do Sengoku. Najprawdopodobniej ogramy to, że tak powiem, od nowa. Na znacznych ułatwieniach, nie ma co się oszukiwać. Ja nie zamierzam poświęcać 40 minut na to, żeby zbudować jeden dom. Raczej chciałbym wam pokazać po prostu, co można w tej grze zrobić, jednocześnie czerpiąc z tego jakąś tam zabawę, nie? I mam nadzieję, że faktycznie, faktycznie dopracowali ten tytuł i to będzie się grało po prostu przyjemnie. Tylko powiedz mi, gdzie my, kurczę, jesteśmy, bo chyba lekko zbłądziłem. A nie, jest okej. Jest git, jest git. O co ja się potknąłem, przepraszam najmocniej? Bez sensu. Nic tam nie było, a się potknąłem, czekaj. Tutaj mamy naszą osadę, tak? Tak czy nie tak? No tak. No i jest. No i super. No i fajno. No aż kurczę pieczone. <laughs> Biedny koń. Dobra, zostawię go już w spokoju. Dasz radę, koniku. Przywołam cię tylko po to, żebyś tam gdzieś sobie stał i już tam zostań po prostu, bo szkoda twojego zdrowia. No. W każdym razie zmieńmy sobie porę roku. Aha, dostępne za 5 godzin, dostępne za 5 godzin. Okidoki. Który to dom był tym naszym domem, powiedz mi? Mam nadzieję, że w ogóle ta aktualizacja, która wejdzie, nie będzie wymuszała ode mnie rozpoczęcia gry od nowa, bo raczej nie chciałbym tego tracić. Zwłaszcza, że całkiem, całkiem się zablokowałem. Że całkiem fajnie to już wygląda. Odblokuj postać, dziękuję. I kurczę, trochę, trochę czasu żeśmy w to zainwestowali. Ale wybrnąłem. <laughs> No dobrze, dobrze. Ja bym chciał przeczekać jednakowoż. Ty, albo właśnie. Gdzie jest ten magazyn najbliższy nasz? Zaraz zobaczymy, ile rudy udało się zebrać. Może coś byśmy sobie przy okazji wybudowali, zupgrade'owali. Naprawili w ogóle, czekaj. Zarządzanie. Tak. Usługi.
Napraw, tak. A tu brakuje patyków, okej. Nie wiem, jak do tego doszło, że brakuje patyków. Aha, bo ja mam z 1000, no dobra. To już wiem, jakim cudem mogło brakować patyków. No zobacz, jak tu pięknie wszystko wygląda. Oj, nawet źrebaczka mamy. No proszę. Nie, no jeszcze trochę tu rzeczy można wcisnąć ładnych. Zacznijmy jednakowoż od tego, że tak. Wrzucę trochę patyków. Mhm, na pewno. W ten sposób to na pewno mi się to uda. O, jest, dobra. Masz ze 130. Daj mi proszę ja ciebie w takim razie ruda żelaza 128, super. I to tyle. To sobie to od razu przepalimy. Jednocześnie chata budowniczych, to, tak. Napraw, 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 dzięki. Chyba że jest jakiś kurczę quest, czekajcie. No dobra, moi drodzy, niestety nie ma z tym związanego żadnego questa. Przeszukałem internety i it is what it is. To jest wszystko tak na dobrą sprawę, jeżeli chodzi o ten event. Niemniej jednak myślę, że tym akcentem sobie zakończymy ten odcinek i no, tyle. <laughs> Chciałem wam tylko pokazać po prostu, że coś takiego jest. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Mam nadzieję, że również nie możecie się doczekać tego, co przyniesie nam najnowsza aktualizacja. Do usłyszenia i do zobaczenia jutro o tej samej porze. Hej!